Tym stogiem. Piotr nam tam zawiózł Fenda. A my sobie zajedziemy naszą 510 z turem. Jak ładowałem sobie, bo trochę jeszcze od naszych krów było obornika, to powiem wam, że no dosyć szybko się ładuje, więc nie będzie nam to dużo zajmować. O, się wbiło. Trochę za wąsko. Kolejne były w jednym miejscu, nieważne jak pokładane. Kiedyś jak będę potrzebował, to po prostu się przyjedzie, ale to już raczej turem, z naczepą i się załaduje. Trochę się porozjeżdżało, ale to mniejsza. O, mówię, jedno zostanie. To tam jedną sobie odstawimy już tam. I dwie sobie weźmiemy na gospo, że coś tam było do temeru. Wybiła właśnie też dziewiąta. To tak. Wolę też pod wieczór rozrzucić na obornik, ale tak trochę też nie wiem, czy tak realnie. Tak i tak, co do prawdy rozwieziemy sobie tylko na 3 pola. Bo na tym jednym jeszcze tam nie pozbierałem tych belek. To no na tym w sumie co to teraz widzicie, co 8 belek ma sąsiad do zebrania. O Boże, żebym się wbił znowu. I myślę, że na spokojnie nam starczy ten obornik, bo jest go sporo. Ewentualnie jeszcze dogadam się z sąsiadem, czy nam by nam tam zostało, czy mógłbym najwyżej jeszcze raz wiózł, ale to rozwiozę poza odcinkiem. I na te pole, no na te pole na pewno trochę pójdzie tych rozrzutników, bo takie małe nie jest. No ale no, dam radę jakoś.
Zamierzam również kupić inny kombajn, już tak wam zaspoileruję. Bizon pójdzie pod młotek na sprzedaż, a mam w planach kupić Rostelmasza. Taki też nie za duży kombajn. Stwierdziłem, że no po tych żniwach ten header jednak na tych górkach coś tam nie łapie i stwierdziłem, że no jednak jak będę gdzieś na jakieś usługi jechał, no to tak nie wypada, żeby pożyczać od kogoś kombajn. Dobra, zostawimy sobie tutaj Ursusika. Niech sobie stoi. No mamy 4 belki, więc 8 belek owiniętych, więc no na 4 paszowozy starczy. Jeszcze nie poukładałem tych kostek, ale w najbliższym odcinku będą poukładane. Nie pokazałem wam również, że kupiłem już tą naczepę. Już sobie ją zwiozłem też. No zobaczcie, już o wiele wyższa. Kolorystycznie chciałem dobrać, no ale nie było takiej. W następnym sezonie, jak już ta będzie też za mała, będziemy mieć więcej pól, to się po prostu dokupi jeszcze jedną taką. I myślę, że tak w miarę będzie pasować. O, Bimbek sobie tu lata. Dałem mu karmę. O. I lecimy. Lecimy z rozrzucaniem. Krokodyla sobie już zaczepiłem. Myślałem, że będzie za mały, ale powiem wam, że załadowałem sobie jeden ten rozrzut, znaczy no nie rozrzutnik, no to nie wiem w sumie ile jest tego rozrzutnika, ale no trochę załadowałem i trochę jest w tym rozrzutniku, więc no naprawdę szybko załadujemy sobie te rozrzutniki. Również wam nie pokazałem widełek, bo kupiliśmy sobie widły zwykłe do bel, do Fendta. W sumie na live'ie powinniście zauważyć, jak zbieraliśmy sobie kostki później tym Fendtem z naczepą, to były podczepione. Zapomniałem w ogóle powiedzieć wam, ale kupiłem z tego powodu, no bo mówię, będzie ładowanie do sąsiada, to pomożemy mu, a okazało się, że nie potrzebuje, tylko tym, no to tutaj też Piotr mi mówi, że ładnie usypał. O, nawet ładnie, ładnie. Za stukiem na łące niewiele nam zajmuje. Tu może sobie leżeć. O, się drzwi otworzyły. Aha, dobra, już wiem. Już wiem. O Boże, drzwi nam się otwierają.
Dobra, lecimy. Miejmy nadzieję, że w miarę szybko to załadujemy. Jeszcze nie wiem, jak też ten rozrzutnik rozrzuca. W miarę myślę, że szeroko. Że te pola raz, dwa i będzie miarę rozrzucone. O kurde. Chyba burtą tam zahaczyłem. Lekko. Z tyłu sąsiad ma pszenicę, to tam raczej nie powinniśmy mu wjechać. Boże. Pszenica? Chyba pszenica, jak się nie mylę. O. No, powiem wam, że nie zadawałem tak dużo, schodzi trochę. No ale nie no, na pewno nam jeszcze zostanie tego obornika. Niewykluczone, że wszystko pójdzie. Nie wiem też ile się mieści dokładnie na tym naszym rozrzutniku. O, ściąga fenda. Założyłem mu też na wszelki wypadek obciążnik na tył. Ale no, ten od dużego fenda stwierdziłem, że nie musi być, ale no, co do prawdy nie wiem, jak ten obornik jest mocno zbity też. A od sąsiada tam na tej pryzmie to też tam leży. No, zaraz będzie pełen. Pierwszy raz protestuję też nasz rozrzutnik zakupiony. Trochę na tył jeszcze mu wrzucę, bo za dużo na przód. No, jeszcze jedna łyżka i będzie pełen zapewne. Będzie daje radę. O, proszę, jeszcze tu wejdzie.
Raczej jak będziemy właśnie wywozić sobie obornik, to będziemy sobie tutaj wywozić. Mamy takie fajne miejsce. A jak sąsiad już tu wywiózł, to też będzie wiedział, gdzie wywozimy. Blisko pól. Więc... O kurde, no. Kto by się spodziewał, że jeszcze tyle wejdzie. Nie chcą nam tu podebrać tego spodu. Widzę. O, i stuwa. Dobra. Skosimy sobie pędzika. Kurde, no łyżkę zamyka. I lecimy. No, trochę jest tego obornika. 14 ton, prawie 15. No, nie powiem. Odpalimy sobie radyjko. Polecimy sobie tamtej strony najpierw. Pierwszy raz odpalamy nasz rozrzutnik. Nie wiem właśnie, na ile też rozrzuca. Na 10 powinno być git. I lecimy. No. Nieźle. Powiem wam, że nawet te 10, nie no, w sumie trochę damy więcej. Mało daje, ale bo to 12 już tak w miarę pasuje. Trochę słabo widać ze środka, ale tam, żeby ino było coś tam na tym polu. No, trochę to za szeroko. <clears throat> Pod drzewo trochę się tam podrzuci. Myślę, że sobie to stależujemy, albo w sumie zgreburujemy, bo mamy agregat, to z agregatem lecimy.
Tekstury nawet fajnie widać. Tak nie za mocno też na tym ściernisku po soi. No, tu jakieś nierówności. Nie no, jest git. Też powoli ubywa. Co naprawdę <laughs> nawet ten rozrzutnik możliwe, że starczy nam na dwa pola. <clears throat> Czy w sumie chyba tu nie złapiemy na raz. Dobra, wjedziemy najwyżej. Się omijaki porobi. Tu sięga. No tam trochę średnio, ale <clears throat> nie jest źle. <clears throat> Przepraszam za chrypę. Tak ino, że było rozrzucone. Nieważne, że dokładnie czy niedokładnie. No, tu jakieś omijaki się porobiło, ale to tam mniejsza. Jedziemy sobie od razu tutaj. I od razu lecimy. No, elegancko teraz sięga. Mówię, mało rozrzuca. <clears throat> Powiem wam, że powoli ubywa, więc te 12 naprawdę przy takim rozrzucaniu jest git. Też planowałem, że to zgłęboszować, że ta ziemia jakoś w miarę lepiej była żyźniejsza, ale stwierdziłem, że z tym gruberem się wleci, to też raczej powinno coś tam zniwelować. A mamy tą bronę mechaniczną, to na spokojnie ona da radę z swędzikiem przy siewach, jak się ten wleci z tą broną, to jeszcze raz wszystko zruszy. Jak tym agregatem się wjechało, to będzie git. <clears throat> Też wyszedł już Season Mod na PC-ta. No, niestety jeszcze nie widać żadnych próbek, chociaż na PS-a no niestety no, trzeba czekać, chociaż może coś tam kiedyś dodadzą. Choć to też takie jest może, ale nie może. I tak wiecie, Tak trochę słabo, że na PC to już wydali. No co naprawdę no PS, na PS, no do PS-a by musieli trochę przysiedzieć też. Nie tak jak na PC ta wydali i od razu jest mod. To na PS-a musieli naprawdę by trochę posiedzieć przy tym Season modzie. Inne sterowanie, inna o wiele gra. Więc nie wiem, jakby to wyglądało. No, dojedziemy sobie do końca. Powinno starczyć. Chociaż nie, zabraknie. Ajajaj. No nic. Zamykamy. Jeszcze jeden rozrzutnik sobie rozwieziemy. Na półtorej pola to też powinniśmy rozwieźć, więc ogródkę sobie zrobimy. O, coś takiego. Ja mam trochę za daleko. O, teraz będzie git. Włączymy radyjko. Mógł sobie w sumie pochodzić sobie trochę, ale tu sobie odpalimy. W sumie nawet nie patrzyłem, ile łyżek wchodzi, ale to już tam mniejsza. Nie jest to tak też ważne. Więc coś tak słabo też sięga, ale ja sobie później to też tam wyzbieram. O, ale powiem wam, że też się szybko niszczy. Jakieś zarysania już tam widzę na rozrzutniku. Ciekawe, takie szybkie by miał niszczenie.
It's all fun and it's all game. Goes to hell, no one's to blame. I think I've seen this happen once before. I don't wanna see it anymore.
Jak widzicie, nad kołem więc takie już są gdzieniegdzie zarysania. No nie wiem, oby nie miał takiego szybkiego niszczenia jak nasza prasa New Hollanda. No bo ta prasa to naprawdę no, nie jest dobrze zrobiona. Bo naprawdę no ledwo co się wjedzie na pole i już się ją włączy, to już się prawie zepsuła, psuje prawie cała. Więc no to jest naprawdę bezsensowne. I ktoś, co to robił, no to naprawdę robi to na taki przysłowiowy odpierdziel. Więc nie mam pojęcia.
Kto to też w ogóle robi tą prasę New Hollanda. No ale jak takie zniszczenie w ogóle niedopracowane, że no
Another trying to make a
się wjeżdża na pole, się psuje, no to naprawdę to nie było takie dłuższe przysiedzenie przy tym, tylko no gościu przysiadł i raz, dwa mówi o tak jest git i nie wiem, albo mi się po prostu tak wydaje, no ale naprawdę no wjedzie się w pole i naprawdę prasa już się psuje, bo widać po niej, no to nie jest dopracowane. No ten rozrzutnik, no wiecie, używa się, no to w sumie wjechało się i delikatnie się zarysało, nie? Tam gdzie niegdzie. A tą prasą bym wjechał, już pół prasy jest prawie farba poschodziła. No to
take too many more.
też w miarę jest ładna cena za soję i za owies. Tak, no owies jeszcze trochę bym podtrzymał, ale soję no w sumie nie wiem, bo wczoraj sprawdzałem. Sprawdzimy sobie dzisiaj, ile tam jest za... O, soja. Soja ładnie, 2,22. Owies, a soja tu mamy, jest na spadku 2, no prawie 3. Więc no też tak nawet powiem wam, że... Ale owies i jeszcze rośnie. No zobaczymy, jak będzie ładna cena, to w następnym odcinku, na początku następnego odcinka jak najbardziej sobie wywieziemy, że coś tam kasy wpadnie. Kurde. Tę łyżkę, czy to ten chwytak, to czasami tak opuści się do końca, czasami się nie opuści. A chyba wyrzuciłem w ogóle na zaburtę. Nie wiem, jak są te właśnie zęby w tym krokodylu. Że opuścić do końca, że on nabrał wszystko. No, czy to tak, no to rozebrało wszystko, ale też wyrzuca. Trochę z drona. O Boże.
Na tej łące jeszcze nie rozwoziłem gnojowicy. Stwierdziłem, no za duża będzie, a tyle gnojowicy też jeszcze nie mamy, że na taką łąkę rozwozić. Ale jak będzie, to jak najpewniejsze, to na pewno na tą łąkę też się coś wywiezie. Chociaż co do prawdy powiem wam, że ta łąka jest, bo jest, ale najczęściej to właśnie na pustym sąsiadem używam tamtej łąki, no i ten klin, co tam teraz owinęliśmy w poprzednim odcinku. To tak wiecie, ta łąka jest, bo jest, ale tak naprawdę no, jakbym chciał, mógłbym też zaorać i by było pole. No nie okłamujmy się. Ale stwierdziłem, że no tyle pól przy sobie, no to też tak trochę dziwnie. A nie powiem, bo te pola tutaj na tej mapie to też nie są takie za małe. Więc no, jak patrzeć, to ino z rozsądkiem i na takie małe pola. No to ten chwytak coś dziwnie łapie. Się opuści go za nisko, to znowu wyrzuca. Za wysoko to też dobrze nie łapie i tak wiecie. O, i zauważył, że też kolizję ma dużą. No to nie wiem. Ale już mam pełen rozrzutnik. Więc nie ma co. Wyłączymy. Tutaj wsiadamy. I lecimy sobie na te pole jeszcze dokończyć te pola. I będziemy kończyć. Tutaj wjechaliśmy i nie dojechaliśmy do końca. To gdzieś tutaj. Aha. Dobra. Dobra. Dojechaliśmy do końca tego, co nie dojechali wcześniej. I teraz myślę, że w sumie na tą szerokość powinno nas złapać. Tak do pełna. No złapię, no spokojnie.
Jeszcze niecały rozrzutnik zostaje nam na te pole obok z soją, co była. Więc no, naprawdę, no dwa rozrzutniki dopiero, a niewiele. No w sumie trochę było z pryzmy, ale też szału nie ma. I powiem wam, że te no dwie te naczepy, co nam sąsiad przywiózł, no to starczą na ten sezon jak najbardziej. Miejmy tylko nadzieję, że nam trochę da z tej soi, no bo wiecie, te kupowanie obornika i żeby nic nie dało tego zboża, więc no to bez sensu trochę. Trzymajmy na kciuki, że wszystko się ładnie będzie trzymać i w sumie też no nie rozsypałem nawozu na wszystkie fazy, a rozsypałem tylko na jedną fazę wzrostu, więc ja jeszcze taki trochę gapę zrobiłem, że no na wszystkich fazach wzrostu nie było ten nawóz rozsiany. No i tylko było na jedno, no to nie ma co się dziwić, że ta soja też tak marnie trochę dała. No ale wiecie, też nie można tak zrobić, że tego się nie skosi, się wszystko skosi. Co to naprawdę tam mało da, no ale trudno się mówi. Jak w tym sezonie nie wyszło, to wyjdzie w następnym. Musi przynajmniej. O, cofniemy sobie w sumie. A, na oborniku taką ma ten. Takie są wyboje. To wszystko wiadomo. 18 tysięcy obrotów. Tak? Nie. Wydawało mi się. Obroty? Nie, w sumie nie widać, <laughs> gdzie są obroty. Będziemy sobie tutaj wjeżdżać tak te krzaki. Dobra. No jeszcze, nie no, w sumie więcej razy niż dwa. Będzie trzeba przejechać. Ale mamy już, dobra, 30 minut odcinka. Jak dobrze patrzę. Więc no. Dokończymy sobie te pole i będziemy kończyć.
W sumie chyba nie dokończymy sobie nawet, bo mało. 3 tony jeszcze. Szkoda, że ta kratka tutaj nie jest ten. Nie ma takich dziurek, tylko jest taka zasłonięta, że nie widać, ile jest tam dokładnie na rozrzutniku. O, tu już sobie dojedziemy. I w sumie powinno nam jeszcze raz jeden przejazd starczyć. Ale fajna jest ten wyboje po rozrzutniku. Ta, no spokojnie. Tu łapię. No to trochę słabiej, ale złapię na pewno. Rozrzuci. I będzie po. Też fajne są tekstury brudzenia się. Fajnie wyglądają. Ale niestety w modach jest, ale niestety również niestety na PC-cie. Nie na PS-ie, tylko na PC-cie. Ale naprawdę tekstury po skoszonej łące, jak się kosi, czy też właśnie po oborniku, czy po wapnie, no kozacko to wygląda na oponach, jak się brudzi ciągnik. No ale niestety na PC-cie to jest, a nie na PS-ie. I 3 pola rozrzucone. Ja sobie poza odcinkiem rozrzucę resztę. Nie będziemy sobie gasić, niech sobie chodzi. I co? I myślę, że odcinek wam się podoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Brakuje nam tylko 3 subskrypcje do fajnego wyniku, ponieważ chciałem mieć to jednak 25 subskrypcji. Jak będzie 25 subskrypcji, tak jak mówiłem, robimy live'a, piszcie, z jakiej dokładnie gry ja wybiorę. I co? I do następnego strzała.